Co... No jedziemy. Yeah. <laughs> ja jestem kamerzysta. Jedziemy. No kto jedzie pierwszy? Tu Jula. Tu Jula no jedzie. Je to nie Trzymaj ręce, rącz, trzymaj rączki na kierownicy, kierownicy do Julia. No, nie puste kierownicy, jedź. No nóżka cię, mi tak, do przodu! Data cię piję, poczekaj, tak? No. Pięknie. To, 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 to. Babcia ucieka, bo wie przejedziesz. Nie wiem, czy w połowie na 3 minuty jest limit, wiesz? A dalej idzie, dobra. No tak, to dało, idzie, to dało. Mocno, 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 mocno. O, właśnie, tak. Jula, chyba za mało kurczaczka zjadłaś. O, za mało obiadu było chyba, co? Za mało było. No wkręcąc. A kto pomacha babci do kamery? Pięknie. kto pomacha babci do kamery? O, czapka spadła. Czapka spadła. No i Piula też macha. Pięknie. Czapka na oczach. No, Jula jedzie, tak? Papa? Pa To pa. tak babcia ci zdali ci inaczej czapeczkę Je, załatwi. Jest ta, w drogę, w drogę, ta czerwona? Jest. Nie O tak, bez daszka, jak cyklista. Nie. Jest. jest. jeszcze. Nie tak. Chyba na dwóch minutach się kończy, tak. już jest. No a co teraz wjedzie w tatę? Szybko do taty! Yeah. Szybko. Halo? No super dziewczyny jadą! No, dobra. Dalej, dobra, go, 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 go. dalej, dalej leci? Tak, to chcesz, A do 3 minuty jest. Ja No w koło, w jest. O tak, nie rób, bo się przywrócisz kochanie. O. Goni Julię. Ale nie uderz ją, nie uderz ją. Uważaj, uważaj, nie uderz ją. Julia, patrz gdzie jedziesz, patrz gdzie jedziesz Julia? czy goni. czy goni. O miniu, o miniu, o Nie uderzaj w nią. Stop, dobra. Guziacie, pomachaj babci, bo zaraz się film skończy. Super. Pięknie, Jula, pięknie jedzie. Jaka...